Cześć wszystkim, ja jestem Mingo i witajcie w moim kolejnym odcinku z gry DARQ. Więc w poprzednim odcinku, jak tutaj widzicie, musieliśmy zdobyć te dwie nogi. No i jak je zdobyliśmy, włączyła się winda, jechaliśmy i oczywiście się zepsuła. I tak myślę, że ten odcinek będzie ostatnim odcinkiem na moim kanale, bo to już jest rozdział ostatni, więc przygotujcie się na coś niespodziewanego. I jeszcze poprawiłem sobie... E, znaczy nie, kupiłem sobie nowy mikrofon, więc słychać chyba już różnicę pomiędzy tym a tamtym starym mikrofonem za małą sumkę pieniędzy. Więc e, co? Zaczynajmy. No. Dobra, widzę, że musimy... Widzę, że już musimy uciekać przed panią... No. No przecież udało się. Trzeba uciekać przed panią tutaj woźną na wózku. Więc e, szybko. Zanim nas doścignie. Szybko, szybko, szybko. O kurde, teraz się załamuje. O matko! O nie! Shit, lampoludy. Musimy zastrzelić. Liloid, uciekaj. Błagam cię, uciekaj lepiej stąd, bo... Ponieważ cię zabiją. A tego byśmy nie chcieli, oczywiście. Nie, nie! O! Myślałem, że już spadamy, a to tylko część naszej ucieczki. I znowu babcia na wózku. Witam, proszę pana. O kurde. Dobra. Jezu. Myślałem, że to nas zmiażdży przez chwilę. Leciało prosto w, na w naszą stronę. O nie, a ona oczywiście musiała się przebić, a ja musiałem mojej mocy grawitacji użyć. O nie! Ajajaj, nie zauważyłem przepaści. No to nieźle, z hukiem się zaczęło.
Dobra, widzę, że tutaj musimy od początku to zrobić. Szybko, szybko, szybko. Oczywiście babcia za chwilę tutaj boom przez ścianę. Jak to się mówi, z buta wjeżdża. Łatwo, uciekaj. Uciekaj. Dobra. O, na dół mieliśmy zjść. Go, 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 co to ma być? Nie, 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 nie. O nie, to ten potwór z, z tego, z ponurego miasteczka. Jeszcze do mnie strzelają. No, dziękuję wam, lampoludy. Chcą, żebym wpadł w ręce tego szaleńca tam właśnie. Ale niezłe, niezłe. Odwrotnie uciekamy. Podoba mi się. Ale chciałem uciec. O! I chyba udało się nam uciec właśnie. Dobra, nie strzelajcie do mnie, wy kurde. Jeszcze w slow motion wszystko. Most, o, kawałki mostu się odrywają, czekajcie. Ej, to ten chłopiec. Ten kurdupelek, ale on chyba już nie ma kartonu na głowie. Ale kim on w ogóle był? O. I drzwi się nam otwierają. I to już chyba koniec naszej przygody. Tak myślę. Po tych wszystkich godzinach, latach snu, można tak powiedzieć, które, które tutaj spędziliśmy, nasz bohater przeżył. Nareszcie uda mu się chyba obudzić z tego koszmaru. I co, i może coś jeszcze będzie? Czy nie? O, to już koniec. A to ciekawe. Więc co no. Gra bardzo mi się podobała, naprawdę. Lubię takie platformówki dwa D. Takie jak Little Nightmares, na które właśnie czekam, na drugą część czekam, bo pojawiła się zapowiedź na Gamescomie i naprawdę czekam ze zapartym tchem, bo lubię właśnie takie przygodówki, platformówki horrorowe. A Little Nightmares jeden mnie po prostu zaskoczył tym. To jest, to było coś, nie wiem, now, nowego dla mnie, nowa gra, nowa mechanika.
No i e, DARQ jest podobną grą do tego. Dlatego strasznie mi się podoba i podobała te zagadki. No może nie były takie trudne, ale można było się pogłowić nad nimi. A dało się je tak łatwo rozwiązać. I co? No i też fajne, zaplusowali u mnie twórcy tym, że nie dali się sprzedać Epicowi, który chciał e, kupić e, ich grę na wyłączność. I co? Na Steamie stała się, e, była w liście, na, i jest w liście stu najpopularniejszych kupowanych gier. E, no i bardzo mi się to podobało z ich strony, że nie wy, ten, że nie dali się wykupić Epicowi. Tak to inni twórcy zrobili. No, wow, no. Fajna gra. A może coś jeszcze będzie na końcu, może jakaś cutscenka albo coś. Pamięci mojego ojca, Aleksa Marchuletsa. To chyba właśnie imię ojca twórcy tej gry. Ciekawe, kim był. No i tu już jest koniec historii Lloyda. Bardzo, bardzo małego, strachliwego chłopczyka, który miał bardzo koszmarne sny. No, więc co? Tutaj zakończymy już tą serię na moim kanale. Więc oczekujcie ode mnie innych serii. Może o podobnej tematyce, w takim to kontekście. Nie wiedziałem, że to będzie taki krótki rozdział. Jakby to, jakbym wiedział, to bym w sumie zrobił w tamtym odcinku już zakończenie. Ale tego nie wiedziałem. Ale zdarza się, prawda? No, więc co? Tutaj się żegnamy, więc cześć wszystkim, no i do kolejnych serii na moim kanale. Hej!